Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na kanale Mami Tilda. A ja dzisiaj niemrawo rozpoczynam ten film, ponieważ powiedziałam, że w następnym filmie zobaczycie, jak zmieniam dętkę. Więc dętka już czeka na to, żeby to zrobić. Ja pomalowałam paznokcie. Prokrastynacja level hard. Tutaj dętka czeka do wymiany. I plan jest taki, że wezmę zaraz, odepnę rower, zaprowadzę go do piwnicy. Po prostu jak mam to robić, nawet nie, nie, nie zgadniecie, wylosowałam nawet to zadanie z tego kubka z zadaniami, które mam do zrobienia. Wymiana dętki była gdzieś na szarym końcu i wylosowałam to zadanie wczoraj. Czy przedwczoraj. Wczoraj byłam cały dzień poza domem, więc wiedziałam, że tego nie zrobię. Wczoraj też powinien pojawić się vlog, nie pojawił się, bo dotrzymuję słowa i wymieniam dętkę w rowerze. Naprawdę tak nie chcę tego robić. Moja wizja tego jest w głowie taka, że po pierwsze e, połamię wszystkie paznokcie, dlatego je pomalowałam, żeby móc je znowu pomalować, bardzo inteligentnie, ale tak, tak, tak zrobiłam. I poza połamaniem paznokci, to że jak nawet to rozkręcę, to że nie wkręcę tego z powrotem tak jak było, bo to jest tylnie koło i wymaga ono ściągnięcia łańcucha. I tego się boję najbardziej, że rower przestanie działać. W planach jest jeszcze naprawić dynamo, które nie wiem, czy mi blokuje, zmniejszyć hamulec, bo mam wrażenie, że jest za mocno i ciężko mi się pedałuje, i zwiększyć stopkę, bo jest za krótka. Uff, dam radę. Trzymajcie kciuki. Dobra, stopka naprawiona. Teraz próbuję z hamulcem. Druga rzecz i zostaje już tylko koło. Nie, jeszcze dynamo. Ok. Hamulec ogarnięty. Teraz odpalam YouTube'a i będę robiła krok po kroku to, co pokazują, bo dynamo mogę zrobić dopiero jak będzie opona napełniona. Uff, dam radę. Dam radę. Z pięciominutowego poradnika, już minuta za mną. Rower stoi do góry nogami, ja jestem zmachana. Pięć minut przerwy? Niestety poddałam się. Po przeszukaniu całej piwnicy nie znalazłam odpowiednich narzędzi, żeby odkręcić koło. Już miałam jakieś narzędzia w ręce. No to nie wiem, czy mi brakło siły, czy czego, ale nie potrafiłam rozkręcić koła. Poddaję się i idę zanieść do sklepu rowerowego, żeby mi to naprawili. W sensie naprawili, wymienili po prostu dętkę, dętkę im dam i zobaczymy, ile zapłacę. Rower oddany. Będzie to kosztowało około trzydziestu franków. Przeżyję. Jest możliwość tam popracowania na swoim rowerze, tak jakby wynajmując warsztat, używając ich narzędzi. I tylko się korzysta, płaci za użyte narzędzia. Nie wiem, w jaki sposób. Powiedziałam nie, ja już koniec, proszę mi to <laughs> naprawić, ja już mam dość, jeszcze coś z hamulcem przednim się stało. Hamulce se naprawię, bo tylni już naprawiłam, więc przedni też sobie naprawię, ale czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałam, żeby oddać ten rower? A tak stał tydzień, ponad dwa tygodnie. I dopiero teraz go oddałam, jak sama sobie nie poradziłam. Zamiast od razu skorzystać z czyjejś pomocy. Tak, wiem, mam ogromny problem z tym, żeby prosić o pomoc. Ulżyło mi, że nie muszę tego roweru robić. I teraz za bardzo nie wiem, co mogę robić, bo w sumie to ja czekam na dzieci, które się pojawią za dwa dni, a za trzy dni zaczyna się szkoła. Więc... Mm, dzisiaj chyba odpuszczam, poczytam sobie książkę na balkonie, bo jest piękna pogoda, a wczoraj byłam cały dzień poza domem. Miała, byłam na takiej wycieczce z kobitkami z naszych spotkań kobiet i, i mnie spaliło. Ale jak? Zaraz pokażę. Całe ramię, jedno i drugie spalone. Na szczęście, na szczęście miałam koszulkę zabudowaną na dekolcie i na plecach i tylko ramiona się spaliły, ale tak mnie szczypią, w nocy spać nie mogłam. I dzisiaj chciałam w sumie na basen jechać, ale stwierdziłam, że no nie, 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 nie. Nie mogę jechać na basen. Spędziłam super dzień z dziewczynami. Dawno się tak nie uśmiałam. I przygotowałam dla nich wideo ze spotkania, który ponownie wywołał zachwyty wśród, wśród, wśród dziewczyn i, i bardzo mi miło z tego powodu. A dzisiaj mam jakiś taki zjazd energetyczny. Czekam na informację pewną. Nadal nie przyszła już od dwóch dni i mi się troszkę niecierpliwie i martwię, bo nie bardzo wiem, co... Mm, nie bardzo wiem, w którym kierunku powinnam teraz działać, a ta informacja mi w tym pomoże. Hmm. Chciałabym również zacząć wystawiać rzeczy. Pora przywitać się po długiej przerwie z Facebookiem na Marketplace. I chciałabym powystawiać kilka rzeczy, więc to jest plan na najbliższy czas, żeby trochę kasy zarobić, pozbyć się paru rzeczy, które mi jeszcze zalegają w piwnicy. Przede wszystkim jest tam kilka chust dobrych, kilka, dwie, ale bardzo dobrych jakościowo, nosidełka. To są rzeczy, które na pewno chciałabym sprzedać, no i może jakieś rzeczy na zimę po dzieciakach. Muszę sprawdzić ich stan, żeby miały dzieciaki miejsce na nowe ubrania.
Ale to plany myślę, że już bardziej na wrzesień. Póki co mam ochotę na placki ziemniaczane. Taką mam ochotę na placki ziemniaczane. Już ostatnio jadłam placki ziemniaczane. Były przepyszne i dzisiaj też mam ochotę. Nadal utrzymuję się w niejedzeniu chipsów, więc te placki ziemniaczane to są taką, taką alternatywą, bym powiedziała, do, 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 do chipsów, bo są z ziemniaków, są słone i są robione na głębokim tłuszczu. Ale ostatnio, gdy jadłam placki ziemniaczane, to był to mój obiad, to było śniadanie, obiad, kolacja. <laughs> Zjadłam w sumie tylko te placki ziemniaczane, wypiłam kawę tego dnia i to było wszystko. I nie byłam głodna do rana. Te normalnie wytrzymałam chyba siedemnaście albo osiemnaście godzin na tym, na, po tych plackach, więc nasyciłam się nimi porządnie. No i dzisiaj myślę, że też sobie je zjem i poczytam troszkę książkę. I, i to tyle. Uff, kolejny dzień, kolejne możliwości. Poranna kawka. I dzisiaj plan na dzień jest bardzo intensywny. Zaraz przeliczę finanse, ile mi zostało kasy, a dość sporo mi zostało. Tak myślę. I muszę jechać na zakupy, bo dzieciaki wracają. Boże, ja się cieszę, już naprawdę, już mam ochotę ich tak wyściskać, że och. Ym, no, także jadę robić zakupy. Muszę pomyśleć, co chcę kupić przede wszystkim, żeby było e, na poniedziałek również, już do szkoły, bo pierwszy dzień szkoły się zaczyna. Młody zaczyna pierwszą klasę i potem, dzisiaj zostawiam ogólnie syf w domu. Czeka na mnie syf na jutro. Ale to nie jest istotne, bo dzisiaj jest ważniejszy temat, a mianowicie w kolejnym vlogu pokażę Wam, więc muszę to zrobić, mam motywację wewnętrzną, żeby dotrzymać słowa i pokażę Wam, jak wygląda najsławniejsze, naj, najsławniejsze, najbardziej znane muzeum w Bern. Paul Klee się nazywa, bodajże, o ile nie, nie pomyliłam, a to jest też możliwe. Bo w sierpniu wszystkie, nie wszystkie, ale dość dużo muzeów w Bern jest darmowych i chcę wykorzystać tą okazję. Plan minimum jest tylko Paul Klee dzisiaj, bo to jest in, yy, in der Nähe, chciałam powiedzieć, yy, w okolicy tutaj. I a potem chciałabym na Kunstmuseum jechać, do Muzeum Sztuki, ale tam się to już boję. Do Kunst, do Paula Klee też się boję, też już mi się pojawiają, o nie, o nie, o nie, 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 nie jadę, nie jadę, ale muszę to wykorzystać, ponieważ jak już dzieci wrócą, to ja chcę z nimi też pójść do innego muzeum, a chcę wiedzieć, jak to działa, w sensie te darmowe muzeum. A niestety, jeżeli ja nie wiem, no to potem em, mam dwa razy większy stres, więc wolę ten stres e, wykorzystać tak, żeby... Mm, przyszła mi nowa myśl i chciałam już zacząć nowy temat. Więc chcę ten stres wykorzystać w taki sposób, żeby pojechać sama, kiedy mam więcej przestrzeni i nikt mi nie będzie tutaj zawracał tyłka jeszcze dodatkowo, że coś się dzieje, że coś potrzebuję. Więc sama sobie to ogarnę, a za tydzień będę mogła jechać z dziećmi. I w tym Paukli jest, wiem, że jest strefa również dla dzieci i chciałabym ją zobaczyć, żeby wiedzieć, jak to działa. Ogólnie, poza tym, to w Bern odbywają się teraz jakieś przedstawienia w samym centrum, na Starym Mieście. I ogólnie to ja już tam byłam w czwartek, zobaczyć, jak to wygląda. I wyszłam przerażona, <laughs> bo po pierwsze bardzo dużo ludzi, ogrom ludzi, po prostu człowiek na człowieku. Ja nie lubię takich przestrzeni. Um, a poza tym nie wiem, jak to działa. Wiem, że trzeba coś kupić. Nie wiem, ile to kosztuje. Cennik jest za mały, nie widzę, nie podejdę, nie zapytam. No bo cennik jest za mały, no przecież widać, trzeba podejść, ale pani będzie zagadywać, żeby zobaczyć. A ja nie chcę, żeby do mnie gadała, chcę sobie sama najpierw obczaić co i jak. Ehm, więc zrezygnowałam i uciekłam stamtąd. Byłam w tamtej okolicy, ponieważ wybrałam się znowu do kina otwartego, tego na powietrzu. Open Air Kino. I okazało się, że ja nie potrafię czytać. W sensie potrafię, ale, ale nie potrafię. Bo na, stoi, na stronie internetowej stoi jak byk, że strefę otwierają od osiemnastej, a film zaczyna się od około dwudziestej pierwszej. A co, co ja pomyślałam? Że film zaczyna się koło osiemnastej i będzie trwał do około dwudziestej pierwszej. Więc byłam tam raz, kiedy błądziłam i szukałam tego miejsca, bo przenieśli w tym roku to miejsce z parku na miejsce za muzeum w Bern. Um, A drugi raz byłam, no bo już stwierdziłam, że wiem, gdzie tam jest, co tam jest. Stwierdziłam, że wiem, gdzie to jest. Wzięłam ze sobą poduszkę, żeby usiąść na kamieniach, na kamiennych schodach, żeby było mi wygodnie. No i wtedy dotarło do mnie, że chyba coś źle przeczytałam, bo ludzi nie ma o osiemnastej i... I przeczytałam dokładnie, skupiając się na tym, co czytam, i okazało się, że film będzie około dwudziestej pierwszej. Więc w następnym wideo zobaczycie na pewno Muzeum Paukli, może Muzeum Sztuki i na pewno zobaczycie, że poszłam do kina. Jezus, to jest tak późno dla mnie. Ja o dwudziestej pierwszej to ja już leżę w łóżku, ale dam radę, dam radę. Chociaż na pół filmu, w połowie filmu ma być przerwa.
Także do zobaczenia w kolejnym wideo i trzymajcie dzisiaj za mnie kciuki, żeby atak paniki mnie nie zeżarł i żebym nie wróciła wcześniej do domu, żebym dała radę wytrwać w tych planach. Ciao, ciao!